Wylądowałem w Borakai, niewielkiej turystycznej wyspie, która słynie ze swojego imprezowego klimatu, pięknych lajskich plaż i atrakcji turystyczno-rekreacyjnych. Jest to miejsce, które można obejść dosłownie pieszo. Tak też zrobiłem. Wybrałem się na wędrówkę wzdłuż wybrzeża. Nie obyło się jednak bez komplikacji. Słuchajcie, nie mogę się dostać pieszo na drugą stronę plaży, żeby się dostać muszę. Wziąć kajak tutaj chłopaki mi oferują podwózkę. What's the price? 200. A zastanawiają mnie te schody co jest tam u góry? Jak się zapytałem, to mi powiedzieli, że tam jest prywatny dom i nie można iść. Ale coś mi się wydaje, że to jest jeden wielki wałek i tak naprawdę oni tutaj wszyscy są, żeby kasować 200 peso za przetransportowanie na drugą stronę. A mi się wydaje, że tymi schodami można się spokojnie dostać muszę być ostrożny, bo tu nie ma żadnych zabezpieczeń. No i w tych klapkach naprawdę. A już, już, już mnie wołają, krzyczą z dołu, że mam wracać, ale jaja. Co tam jest? No ciekawe, no nie było żadnej tabliczki, że jest nielegalne. Ale już zaraz ktoś po mnie przyjdzie. Tak mi się wydaje. Jak coś to powiem, że nie wiedziałem, tabliczki żadnej nie ma. Po prostu sobie idę. Co tu jaszczurki jakieś, ale zarośnięte miejsce. Może faktycznie to jest jakiś teren prywatny. A no, ale się okaże, jak wejdę tam do góry. Najwyżej zawrócę. Zresztą jeśli to będzie teren prywatny, to będzie zagrodzone tak, że się nie da wejść. Co ja tam widzę? No jest jakoś tam jakiś beton postawiony. Ale to nieważne. Ja chcę po prostu się dostać na drugą stronę na plażę a nie płacić kasę. Powiem Wam, nie wiem gdzie idę, poszedłem na szagę przed siebie. Jeszcze im tak zniknąłem z oczu. Powiedziałem, że muszę naładować kamerę i za 10 minut ruszamy. No i mnie zgubili z oczu na chwilę, a ja bęk na górę szybko tymi schodami. Ale tutaj jest mocno zarośnięte. Tutaj dawno nikt nie chodził tędy. No tam ktoś idzie. Zaraz mnie przycai. Spierdalam stąd. Zawijam stąd do drogi głównej. Będę tędy Jakaś wioska, ale jak tam przejść? Nie wiem. Czy da da przejść? Zobaczymy. O, pochara tam sobie całe stopy. Tu jak w Call of Duty banki. I już gdzieś jestem. O, fu. Ale to są akcje, mówię wam. Wo ja jestem. Ale próbuję dostać się na drogę główną oh. Hi, where is the main road? Oh, thank you guys, thank you No i co, udało się? Dojść do drogi głównej Jestem ciekaw czy stąd da się dojść na tą plażę, na którą oni chcieli mnie przeprawić Myślę, że się da, ale nie wiem, zobaczymy. Na razie zobaczcie. Tutaj Hagdan Beach to jest miejsce, gdzie oferowali mi y, przeprawę kajakiem. Tutaj się tymi krzakami dostałem, gdzie widzicie niebieski punkcik, a chcę się dostać do tego do Baling High Beach, a może nawet trochę wyżej. No zobaczymy. Gdzie ja w ogóle wylądowałem? Tutaj gościu faja w morzej. Faj! Zdziwiony co tutaj robi turysta. Ja też jestem zdziwiony co tu robię, ale jakoś nie pokazuję tego. No i wylądowałem w takim miejscu. Czyli życie mieszkańców normalne dla turystów. I gościu buduje nice building. <grywia> Hello. No i tak sobie buduje chatkę. Musicie mi wybaczyć, że nagrywam raz telefonem, raz kamerą. Po prostu co jakiś czas ją doładuję i podepnę szybko i pokażę wam z kamery, ale. Dosłownie tam podładowała mi się 15%, już jest rozładowana, więc znów ją podpiąłem. Teraz używam telefonu. i tutaj lokalny sklepik, napiłbym się. Hi, o! Alkohol, polis wódka, Do you have... krupnik, absolut, lubelska. <laughs> oh, <sir. laughs> no something uh, cold. Cola, Cola. Sprite. No beer. have yeah, beer, like... and You have everything. Beer. I would take maybe Mountain Dew. How much is Mountain Dew? 25. No i dobra, widzicie? I tutaj już jestem, tu jest uczciwa cena 25 A normalnie w mieście Was kupują 50 albo 70 do takie coś 25. Kupiłem Mountain Dew i dowiedziałem się w tym lokalnym sklepiku, że do tej Punta Beach jest dosłownie 20 minut pieszo, czyli <grym> oszukałem system. Dosłownie klapałem się tymi schodami i po prostu mogę przejść dalej pieszo. Nie muszę płacić 200 peso za podwózkę kajakiem. Cicho! Sie drzeż tutaj kurwa widziera Proszę o spokój no, Dziękuję Także idę. Zobaczymy czy tam się Przeprawię w 20 minut. Wędruję przed siebie i właśnie zauważyłem Bananowca. Zobaczcie, jakie pełne kiści bananów. Jeszcze co prawda niedojrzałe, ale na Filipinach występuje klimat tropikalny i tutaj banany dojrzewają przez cały rok. A zbiory zależą od odmiany, więc przypadają na różne miesiące w ciągu roku. Ale tutaj może jeszcze miesiąc i będą jadliwe Spaceruję sobie taką uliczką tylko słyszę z jednej strony kury z drugiej jakieś śpiewy i nawet ładne śpiewy powiem tam Hello! Hello! What's your name? Yes you, Nice name I'm Ernest No i zobaczcie, to śpiewy i a, tu jest kościół po prostu chrześcijański. I co niedzielę mają po prostu takie warsztaty śpiewne. Fajnie, musicie wiedzieć, że 80% Filipińczyków to katolicy. Hello! <grym wiosenka> O no dzieci wybiegły się przywitać fajnie, fajnie tutaj widzę, znajdują się budynki mieszkalne, ale także ludzie prowadzą swoje małe biznesy takie jak lokalne sklepiki i musicie wiedzieć, że przeważnie mieszkają u góry, a na dole mają swój lokalny sklep tu się pranie suszy. Takie baraki zrobione z blachy, z drewna, i tak się tutaj mieszka. Co to za małe psiaki? O, się tu jest. Północna część boraka jest taka bardziej spokojniejsza. Tutaj się znajdują takie malownicze wioski, spokojniejsze życie lokalnych ludzi, ale także można spotkać luksusowe kurorty, hotele. Więc północ łączy ze sobą spokój z życiem lokalnym, ale także i ekskluzywnymi kurortami. Dobra, wejdziemy. Kupić coś do picia, bo już mnie znowu suszy. Już chodzę o 4 godzin prawie. Hello. Co by tutaj wziąć do picia? Do you have water? No i dobra. Zimną butelkę wody. Nie z tej strony. 15 peso. Nie ma opcji, żebym w pobliżu plaży czy centrum dostał tak tanio. Co najmniej 30 trzeba zapłacić, a tutaj 15. Po prostu, będąc w takich miejscach, tutaj są już ceny lokalne dla ludzi, którzy tutaj mieszkają, a nie ceny pod turystów, czyli co najmniej dwukrotnie wyższe. Dlatego, najlepszym sposobem jest, jeśli komuś się nie chce spacerować, bo można to zrozumieć zajmuje to co najmniej jeden dzień, żeby obejść tą wyspę. Ale można wypożyczyć tutaj skuter albo rower elektryczny. Jeśli chodzi o ceny skuterów, są one jedne z najwyższych na całych Filipinach, bo za wypożyczenie yy, no motocykla, skutera na cały dzień jest to koszt około 2000 peso. Dla porównania, w takim Coron El Nido tam było za 600. Także przebitka czy czterokrotnie wyższa tutaj. Północna część wyspy już, zobaczcie, powstają powoli apartamenty w trakcie budowy. No chcą przekształcić tą całą wyspę w jak najbardziej taką imprezownię dla turystów. Dlatego stawiają kurorty wszędzie, gdzie się da, bo mają na tym kasę. No i założę się, że to są zagraniczni przedsiębiorcy, którzy wykładają duży hajs na powstanie tych hoteli tutaj. No bo nie ukrywam, jest to dobry biznes, a cenę jaką wykładają jest kilkukrotnie niższa niż powstanie takiego budynku gdziekolwiek w Europie. Z jednej strony budowa, a z drugiej tutaj różne usługi. Pamiątki, jedzenie, ciuchy. I tuż przede mną plaża. Rozmawiałem z tym chłopakiem, co robi tutaj zdjęcia. Jednak to nie jest za darmo. Zajęło mu tu 5 godzin, żeby zbudować. I ludzie dają symboliczną kwotę, ale około 20 do 50 peso. Jak zapytałem, ile może dziennie zarobić na takim zamku z piasku, powiedział, że od 3 do 4 tysięcy peso. No to powiem Wam, że to jest kupa kasy. Przyjdzie rano, w 5 godzin zbuduje taki zamek i tylko cyka zdjęcia. Zobaczcie jaki biznes. Można się ustawić, no tylko trzeba mieć talent, żeby coś takiego jeszcze zbudować. Yeah. Stwierdziłem, że do następnego miejsca wezmę podwózkę, bo jest 50 minut z buta. A jest już godzina 15.30. Także tutaj za 150 pesów. Picture? I can take a picture. Więc do następnego miejsca je jadę po prostu. Tutaj z ziomec. Motorkiem 150 pesów. 10 minut później już się zebrało tutaj grono osób, nadal czekamy tu się wyprawia. Gościu nie potrafi wyjechać stąd chyba. Kolejne miejsce to Boracay New Coast. Patrząc na mapę jestem na północnym wschodzie. A stąd wyruszałem ze stacji numer 2. Ale czym to miejsce się wyróżnia? Przede wszystkim, że jest tutaj czysto, schludnie, nie ma tutaj tłoku, i tutaj przeważnie są apartamenty dla bogatych ludzi. Zobaczcie, jaki dostęp do pięknej plaży. Tam cza cały czas się budują nowe budynki, i powiem Wam, jak przejeżdżałem z tym chłopakiem na skuterze, to normalnie apartamenty jak w Europie. Wszystko było nowoczesne, ulice były wysprzątane. Co jakiś czas strażnika widziałem, także jest tutaj na pewno bezpiecznie, no i na pewno też drogo, jeśli chodzi o nocleg. A tam znajduje się taka grota czyli taka jakby wizytówka tego miejsca. Zobaczcie, tam są te apartamenty. No naprawdę to wygląda nowocześnie. Ja bym nigdy nie powiedział, że jestem na Filipinach. A żeby nie być gołosłownym, przejdziemy się kawałek tam i zobaczycie. Nie jeżdżą tutaj tuktuki. Tutaj tylko jeżdżą albo skutery, albo takie auta, jak widzicie tam w oddali i one przewożą ludzi. No i wszedłem kawałek na górę i zobaczcie. Ten hotel tutaj zdobył nagrodę w 2024 roku. No, wygląda ciekawie. Wow. Taki trochę infinity pool. I stąd od razu zejście na plażę. Ja jestem w szoku, naprawdę. Jeden chyba z lepszych hoteli tutaj A tam się znajduje ta grota No nie wierzę jaka lipa Przeszedłem taki ten kawał I okazało się że dalej nie mogę dojść do tej groty Tutaj stoi jakiś ranger i zdjęcia Cyka a dalej się nie da podejść. Lipa, jak nie wiem. No nic, trudno. Trzeba wracać. Nic więcej Wam tutaj nie pokażę. O! A co tutaj jest? Kolejny basen, tylko jakiś taki niezaciekawy. Ta woda to taka zgniła. O nie jest do użytku. Jak widzicie. Znaczy wydaje mi się, że nie jest, no bo ta woda jest naprawdę. No szkoda, a można by jakoś się fajnie wykorzystać. No tego się nie spodziewałem moi drodzy. Z jednej strony plaża, piękne palmy, morze, a z drugiej strony kościół. Zobaczcie jaki zrobiony w takiej jaskini. Powiem wam, że jak do kościoła nie chodzę. I tak bym się wybrał na mszę, tutaj. Bo wygląda ciekawie. Usiądę sobie w takim miejscu i się pomodlę. Dobra. Msza może nie odprawiona, ale modlitwy tak. Właśnie znajduję się na punkcie widokowym. W tym miejscu na wschodniej części wyspy, jak widzicie. Tutaj jest ścieżka. Podobno tylko 5 minut, żeby dostać się na górę. Zobaczymy. Ale hike wygląda w ten sposób. I od razu kasę trzeba wyłożyć. 120. Widzicie, to co mówiłem. Wszędzie każą płacić. Skasowali mnie tutaj. Idziemy dalej. Za to, że zapłaciłem, to tutaj odpalę drona. Ja nie wiem, czemu oni tego jakoś nie zagospodarują fajnie. Przecież tutaj by można zrobić jakiś rooftop bar. Jest to budynek położony na najwyższym szczycie wyspy Boracay, a nic tu nie ma. Czy było warto 120? No tak, żeby wejść, zobaczyć, co się dzieje dookoła. To nie wiem. Tam w oddali znajdują się te budynki. To całe osiedle co Wam mówiłem, że wygląda na bardzo ekskluzywne. I tam jest ta plaża, którą się przechadzałem. Dosłownie teraz można to wszystko z góry widzieć. A tam jest pole golfowe. A pode mną są kury i inne jakieś kaczki i gęsi. Schodzę na dół, liczyłem na lepsze widoki. Ale trudno, lepsze takie niż żadne. Na pewno nie jest to miejsce jedne stopki na mojej liście, których odwiedziłem. Czego na pewno nie potrafię zrozumieć, to jest to, że ludzie potrafią zapłacić kasę za naprawdę głupie rzeczy. Tutaj jest ustawiona kolejka, żeby sobie zrobić zdjęcie na takiej wygiętej palmie. I jak to powinno być za darmo? Tak, nie, tam jest skrzynka i każdy musi rzucić 20 pesów za zrobienie zdjęcia. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że tu jest taka jedna palma, a jak przejdę kawałek dalej. Tam jest już druga. Aj. I jak spojrzę na mapę, to tak. Jesteśmy na White Beach. Jak na razie mijam pełno usług ze sprzedażą różnych pamiątek. Koszulki, opaski, czapki. No tak jak widzicie. Na 1000 subskrybentów wysyłam takie pamiątki. Także jak ktoś chce otrzymać takiego siusiaka, polecam subskrybować. Nawet jeśli nie chcesz otrzymać, to i tak polecam subskrybować. Bo im więcej nas, tym lepszy kontent będzie w przyszłości i to bardziej nakręca, żeby nagrywać odcinki. Także wariaty, jak chcecie wesprzeć, nie musicie przelewać żadnych pieniędzy. Po prostu zostawcie po sobie subskrypcję i łapkę w górę. Od czasu do czasu dajcie komentarz i to mnie zadowoli i napędzi, żeby nagrywać bo wtedy wiem, że jest dla kogo a to jest najważniejsze no to mordeczki z takim zachodem słońca, żegnam się z Wami na stacji numer 2 czyli miejsca w tym rozpoczęliśmy dzięki za obejrzenie odcinka, a następny będzie w postblocku czyli pokażę Wam jak wygląda życie nocne na Boracay, no bo przecież to jest imprezowa wyspa, także do zobaczenia cześć Najbardziej to mi się podobają te palmy. Dosłownie są wszędzie. Hi! Jest kamera Nawet starych zagadują, zobaczcie. A mnie nie zagadała. No odwet.